Uuu.
A jest pigo?
Nie, nie ma. A mi.
Dudek, nie wolno stawać na trawę, no bo tu jest lawa. Tym mogę jeszcze obserwować ptaki. Tym mogę obserwować ptaki. Dudek, tym mogę obserwować ptaki, co nie?
Tak. No pewnie, że tak.
I jeszcze linię i lawę. Jestem policjantem i tym mogę zobaczyć ptaki i linię i lawę. Ale nie chcę iść do domu. Ja... Ogonu mam. A wiesz, że tato sobie kiedyś bił śrubę?
Gdzie do nogi, czy gdzie? W nogę?
Nie w nogę, w paluszek.
A paluszek? O.
A sobie potem wyciągnął jakąś obcinaczką i coś. Potem tam był taki brudek, taka farba zostawiła kolor. On ją chciał zdjąć i już się za 2 lata zagoiło. Był mojego kuzyna. Tam tak szorał, szorał i mu się wbiło. No bo było to niesfarbowane.
Widziałam i żółtą. Idziemy gdzieś? Tylko musimy gdzieś szukać, żeby nie było ziemi i nie dotknął. Okej?
Dobrze.
To. Chodźmy. Chodźmy po schodach. Który szlak musimy wybrać? Ten to przyszła na szlaki tura. Ten to przyszła szlaki tam. Nie, idziemy więc stąd. Dziadek, chodź. Idziemy. Chodź ze mną. Nie wolno dotknąć liści. Nie dotknąć. Musimy dotknąć. O, wezmę parę liściów do domu, ok? Zrobię bukiet liści. Jest idealny. Rozumiem. A tylko odkąd? Nie kurzy. Nawet się liściu. Buty. Jakąś gdzieś.
Mam jakąś kartkę. Zanieść to. Zdejmiesz z tego liść mokry, taką trawę.
Mokry.
Ja go wyrzucałem w domu.
Dobrze.
No to zdejmij, zdejmij. Ja nie wiem w ogóle, co to jest. Czekajcie, pokażę do mamy, że ona ma jakąś kartkę. List wezmę do domu. Bo mnie się będzie bardzo podobać. Czekaj. Sprawdzić jeszcze.